Zauważyłam, że ostatnio pod wpisem e, Agnieszki Hyży, w którym e, poinformowała o ciąży, także wypowiedziała się pani. To było takie piękne wsparcie.
Trzymam za Agnieszkę kciuki, życzę jej wszystkiego dobrego, życzę jej prawa do prywatności i jej szczęścia, bo nie wszystkim każdy z nas ma ochotę i ma obowiązek dzielić się z mediami, chociaż na tym też polega nasza praca, że, że no, pracujemy w mediach nie tylko w swoich programach telewizyjnych czy filmach, ale pracujemy również jako, jako osoby opiniotwórcze, czasami jako osoby, które mówiąc o, o innych aspektach swojego życia, nie tylko zawodowych, poruszają często wzruszające tematy i, i, i problemy nurtujące wielu z nas. Ale bardzo szanuję to, że Agnieszka ma swój czas, który, który, w którym potrzebuje zachować swoje bezpieczeństwo, swoją prywatność. Zawsze była dziewczyną z ogromną klasą, z ogromnym sercem. Bardzo ją lubię i, i cenię, uwielbiam jako, jako koleżankę, jako kobietę z ogromną klasą, empatią, z ogromnym sercem, ogromną życzliwością dla innych. I myślę, że w pełni Agnieszka również na, na ten szacunek, życzliwość i nienapastliwość wobec niej zasługuje, jeżeli tego w tym momencie potrzebuje. A z całego serca trzymam kciuki, bo, bo, bo wiem, co to znaczy marzyć, żeby móc być mamą i, i bardzo się o to starać.
A czy uważa pani, że właśnie to, że teraz osoby publiczne bardzo często e, na przykład pozwalają sobie na takie osobiste e, wpisy, to jest też takie wsparcie dla kobiet, które, mm, no tak jak właśnie tutaj rozmawiałyśmy, czasami długo muszą starać się o dziecko?
Na pewno tak. Każdy z nas jest człowiekiem. Każdy z nas oprócz tego, że y, sprawuje swoje stanowisko y, w zawodzie telewizyjnym, y, każdy z nas ma swoje prywatne życie, ma swoją rodzinę, ma, ma swoje pragnienia, swoje marzenia i dobrze, jeżeli czasami także i y, o tym potrafimy rozmawiać szczerze. Y, Często człowieczeństwo osób, które no, nasi widzowie znają z ekranu telewizyjnego jedynie z ich pracy, czasami rozmowa o naszej codzienności, o naszej prywatności, o naszym człowieczeństwie bywa bardzo pokrzepiająca na wiel- dla wielu osób, które być może y, myślą podobnie, być może tracą w życiu nadzieję, a, a, a to, co, czym my czasami się podzielimy, podzielimy z czytelnikami, może dać komuś nadzieję, może y, z powrotem pomóc komuś się podnieść po jakiejś porażce i myślę, że w takich intencjach rozmawianie czy pisanie o y, tej prywatnej, prywatnej stronie naszego życia jest bardzo potrzebne i, i bardzo, myślę, wiele dobrego mogące przynieść.